A jednak, moi drodzy, teraz nagrywam. Miałem nagrywać później, tak za dwie trzy godziny, spokojnie tak powieszła wzgórze oczywiście. A jak zawsze musiałem zaskoczyć, nie, i nagrywać z bomby czwarty, tak jeszcze, a co tam zjadłem, tak, tosty. Eee, co ja tam jeszcze? To zapisałem, tak, wziąłem sobie płytkę Justin Bieber Changes, tak. I na tym odcinku, jako czwarty, na dzisiaj tak czwarty, ja wam mówiłem, że być może będzie, tak, ten czwarty odcinek, tak. Yy, i mówiłem, że nie od razu, oczywiście, ja wiem, ale wiecie, że ja lubię prezenty tak co chwilę, a skoro mam wania, tak, mam jeszcze czas, no to mówię, co ja będę sobie żałować, oczywiście. Zrobię czwarty filmik teraz, tak, przynajmniej będzie na później, wszystko tak na załatwione, tak, a wtedy to tylko wydać, prawda? No właśnie. Bo pierwszy filmik tak jeszcze się przesyła, tak, ja wiem, jeszcze go nie ma na YouTube, tak trochę to potrwa, zanim on się prześle, ale jak on będzie, wtedy ja wam go zapiszę tam gdzie trzeba, tak, i wtedy wam go dam na relacjach, dobrze. A na YouTube jako filmik fizyczny będzie z kamery wydany oczywiście. E, więc wtedy to będzie tak, natomiast, bo tutaj będą te rzeczy, tak, bo to jest zapisane z rzeczy, bo z tą kartką nie macie relacji, bo z innymi rzeczami relacje macie, tak ja wiem, ale z tymi nie macie relacji, ponieważ ja z, tymi, z takimi kartkami nie daję relacji. Na YouTube też tego dawał nie będę, bez przesady, ale to jest temat, to są tematy na filmik, ten filmik, także czwarty filmik, czwóreczka, tak, czwóreczka, czyli te trzy filmy, co dzisiaj musiały być koniecznie tam były, tak, zachęcam do oczekiwania, bo te filmy mam nagrane, tak, ja muszę obejrzeć jeszcze, ale ja je wydam jak będę mógł. Na pewno je wydam to do końca dnia i wtedy robię czwarty filmik, tak, ponieważ już mam ogarnięte tosty, a przynajmniej zrobię to, co muszę, tak, z tego filmu i to wszystko będzie, dobra. Bo tutaj jest powiedzieć dwie rzeczy, tak, dwie rzeczy. Czy tutaj, tu, tu, tu już nie ma tematu From the Vault, tak, tych utworów, tak, czterech, nie, one będą jutro tak nagrane i wydane pojutrze. Natomiast y, ten winyl nowy Taylor jest póki co na Target, czyli ten najnowszy, co ona zapowiedziała, prawda? Z wczoraj, nie, z piętnaście godzin albo szesnaście godzin temu. Czyli ten do jej nowej płyty dwunastej, wiecie jakiej, nie? No właśnie, o. Inne warianty wariantami, tak, wiecie, winylowe, głównie winylowe, ale C D są tylko cztery, oficjalna płyta i trzy warianty okładkowe. E, nie macie więcej oczywiście, e, niektórych płyt, nie? No właśnie. E, to wiecie, że e, ona ma na Target, nie? Czy takie, czy, czy takie w przypadku antologii kiedyś, nie? Winylu czy tam C D, nie? Kiedyś było antologii, czytam właśnie jeszcze książkę The Eras Tour, też na, na, na Target, nie? Było, czy to będzie w Empiku? Nie wiem, bo wiecie, że na, na ten moment są w Empiku, na pewno są do kupienia te fizyczne C D warianty i oficjalny winyl, do, do też tylko mi chodzi o tej dwunastej płyty, a czy są winyle dostępne w Empiku, ten, co ona zapowiedziała, ten ekskluzywny, tak, nie wiem, tak musiałbym zobaczyć, ale wątpię, bo oni jeszcze nie mają ich zapisane pewnie, a za jakiś czas potem pewnie będą mieli. Ale wiecie, że ten najnowszy winyl, tak, bo ja mówię o tych, ale mi chodzi o najnowszy, także Ona ma to na Target, nie? Czyli kupicie to tylko na, na Target, a wiecie, że Target w Polsce raczej nie ma, więc to chyba dotyczy zagranicy, nie? No właśnie. Zresztą ja wam mówiłem, tak, ja wam mówiłem na pierwszym filmiku tak dzisiaj, że na pierwszym, pierwszym, że ja sobie kupię tą erę na pewno, tak fizycznie, tylko nie wszystkie warianty winylowe, na pewno nie, bo to jest to samo, tylko inne okładki, chociaż ja lubię warianty, wiadomo, ja sam tworzę warianty, ale nie chodzi o moje warianty, tylko chodzi o jej warianty, nie? No, bo ja się wzroję na niej, tak ja wiem, ale wiecie, że wszystkiego kupował z tego nie będę, tak, bo to jest bez przesady, tak, wszystkiego kupował z tego nie będę, co ona zapowiedziała, tak, czy tam wydała, czy tam będzie wydawać dopiero, ale wiecie, że, bo na pewno sobie kupię C D, tak, C D, obiecano standard C D i trzy warianty, a czy kupię, winyl sobie też kupię na pewno do tej ery, na pewno sobie kupię winyl, tylko czy kupię ten, czy kupię inne, yy, raczej nie. Albo standardowy kupię, albo kupię, jak będzie dostępny na Empiku z Target na ten, to kupię sobie ten nowy, nie? Wiecie, o jaki mi chodzi, nie? No właśnie, dokładnie ten, co macie rację, macie zdjęcie jej, oczywiście tak jej, mówię o jej, tak, nie o sobie, tylko jej. Więc yy, profilowy jest, tak dała, tak, na Facebooku na pewno też dała, tak, na YouTubie nie dała, yy, wątpię, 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 ale na Fejsie i na Instagramie to akurat jest i na stronie jeszcze, nie? Jako winyl, jako wydanie, nie? Jej, no. Więc to jest to rzecz, bo to jest Justin Bieber, tak, Changes, to jest akurat, bo to jest już akurat jego obiecana płyta, tak, i obiecana z pudełka, wiecie o tym, ale bo wzorował się będę na tej płycie, tak, mówię o Taylor, ale wzorował się będę na Justin Bieber, dobrze? Bo też, bo tam był Justin, tak, tam był Believe, a tutaj jest Changes, nie? Bo jakaś płyta musi być na odcinek, a tak mnie tknęło, tak żeby wziąć tą płytkę, więc dlaczego by nie tą płytę? Tu znowu jest odbicie okna, nie? Widzicie? No właśnie, nie wiem. Ale to nie szkodzi, nie? Akurat, no. I dziś planuję grać w Epic, czyli to jest taka bardziej growa, to jest taka już bardziej codzienna kwestia, bo w Epic nie grałem ani wczoraj, ani przedwczoraj, bo jakoś się nie złożyło, tak, przedwczoraj nie wiadomo, że nie było internetu, więc to wiadomo, ale wczoraj nie grałem, tak, nie wiem, miałem wczoraj grać, ale nie grałem, tak, więc dzisiaj będę grał na pewno i wtedy wam dam coś, bo z, tych, bo z tymi ninjami raczej walczyć nie będę, raczej nie, bo to co odbiorę, to odbiorę, a walczyć raczej będę w tych cave'ach, nie jakieś bitwy, nie, no, z tymi, z tymi ninjami, broń Boże, ale z tymi jakimiś, no wiecie, z, ki, z kim ja walczę, nie? No, w Epic oczywiście. Więc wtedy y, na pewno, bo to jest ważniejsze, tak wiadomo, to jest Taylor Swift, y, to też jest ważne, bo to też będzie tak dzisiaj zrobione, a jak ja zrobię jakiś screen tak z Epic, wtedy ja wam je na pewno na relacji dam, tak sześć albo, no sześć na pewno, sześć na pewno, tak sześć na pewno, jak nie osiem albo dziesięć. Ja, ja głównie daję sześć, ale czasem daję też jakieś dodatkowe rzeczy, nie? Z Epic. Tak jak w przypadku innych rzeczy, nie? No. I to wszystko. Dobra, więc to, to jest to, to jest rzecz, to wszystko z tej rzeczy. Z tej karteczki to wszystko, tak? To, to, to wszystko, co chciałem powiedzieć na ten temat, tak? Na ten temat i na ten temat.
Tosty zjadłem, tak, za chwilę będę sobie zjeść śliwki, tak, banana, tak, sobie kawę sobie będą zrobić, Wierzchowe Wzgórze o czternastej, tak wiecie. Zresztą ja sety z reklam południowych, tak, i z filmu przyrodniczego robić będę, tak, coś zrobię na pewno z tego i z tego. Wtedy wam to dam. Z Wierzchowe z, z, z Wierzchowe Wzgórza raczej zdjęcia nie będzie, tak, bez przesady, wczoraj było i przed, przedwczoraj, ale e, będzie, tak, e, bo tego nie będzie tak pewnie, ale film przyrodniczy i set z, z południowymi reklamami to będzie na pewno, tak, i jakieś zapiski też będą do, do tego czasu, bo na razie macie to, ale później będą inne rzeczy na Instagramie i korelacje, tak, setów nie, a na relacje tak. A żalki się przyszło, przyszło, mam nadzieję, że się prześlę nie za chwilę, no właśnie, bo wiecie, że ja chcę wrzucić drugą, nie wtedy, bo druga, tak, trzecia i wtedy też czwarta, nie? To jest czwarta, nie? To jest czwóreczka, tak, na dzisiaj. Czwóreczka i finalny filmik na dzisiaj, dobrze? No, koniec. Nie ma więcej filmów wtedy, tak, więcej dzisiaj. A za dwa trzy dni zrobię was kolejne filmy, to wiecie, nie? Okej. No dobra, bo bo tego układek Volt, to wy wszystko znacie, prawda? Co będzie, czego nie będzie, tak to było kiedyś, tak do Berło, czy tam z to te układki już kiedyś były, tak? Więc to było wydane odsłony kiedyś, tak zachęcam streamingu, tego odsłony już mówiłem, tak, takie C D zresztą odsłony będzie, takie C D, tak, takie pudełko, bo wiecie, że takich macie tutaj te pudełko Changes, tak, tak właśnie będzie, będziecie mieć u mnie pudełko odsłony na etapy, etapy, ewolucja też, lód, volt, wodną brzeg, czy tam jeszcze czysty, tak ja wiem, oczywiście, ale takie pudełko do odsłony też właśnie będzie, takie właśnie pudełko będzie, tak. Takie właśnie pudełko, też napisy, naklejka, folia, tak, bo folię ja straciłam, tak ja wiem, ale pudełko zostało, tak więc Changes, tak, Justin Bieber, sobie łóżko oczywiście, e, bo ja nie zaglądam w to pudełko, ale takie boxsety właśnie będą u mnie, na zbyt, na zbyt serce też. To nie jest era życiowa, tak, ale zbyt serce boxset one, zbyt serce jakieś będzie, tak, wiem, że słuchacie tej ery, ja sobie tej ery nie cenię w żaden sposób, ale wiem, że słuchacie jej, więc do kupienia fizycznie do kupienia pudełko będzie, pięć C D, pięć winyli, tak, pusta torba i to wszystko, tak, dobra, no, bo, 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 bo warianty torbowe mogą, mogą być też do Buster, Kraje, Sahara i y, Impossible, ale bez przesady, tak, bo do wyceny kupienia to wystarczy, a Standard C D będzie, tak, Standard C D jest bez serca, także Ukraina jest Edition C D, tak, że, że Sahara Edition C D, także Buster Edition C D, że Impossible Edition C D, prawda, fotki w środku, taka układka mowa, każdy wariancie fotki inna, taka jej folia, pięć edycji, prawda, dwanaście utworów w każdym wariancie, C D dwanaście, winny C B, sześć tutaj, sześć tutaj, tak, udało się czego na YouTube, na stronie warianty, na Instagram była jakaś T R kiedyś i wydana. Zbyt serce to nie jest era życiowa, tak, nie jest era życiowa, nie, w żaden sposób, ale wiem, że słuchacie tej ery, więc fizycznie do kupienia pudełko będzie. Zbyt serce, tak, box set fan. A odsłony, a odsłony to już jest ważna era, więc akurat odsłony, takie pudełko z takimi ramkami, tak, z takimi zdjęciami właśnie będzie, tak, tylko na takiej folii, że i, i, i grunym, że, że, że pudełko, że pudełko zawiera to, to i to, także living, kasetka i tak dalej, i tak dalej, nie? No. W każdym razie wszystko do, do odsłony, nie? No. Tutaj tak, pudełko, pudełko, w środku pudełko, w środku wiecie, co, będzie, co będziecie mieć, no. No właśnie. No. Zresztą do Frenewoltki zresztą też będzie pudełko, tak więc takie pudełko właśnie do Frenewolta też będzie, tak. Wizytówki, tak, do, do, Weźmy na, na, na płytkę, prawda, pusta torba, tak, okładki albumowe do ostatniej płyty, tak, być może jeszcze wariantów okładkowych, C D, winyle, e, bo wiecie, że na Standard C D, Standard C D będzie pudełko, to okładka pudełka, a do wariantów okładkowych będą C D, winyle i ewentualnie bluza torby, ok, dobra, znaczy Moon, Beautiful, właśnie Painful, Fightful, Shiny, dobrze, Istnieje na YouTube na stronie, dobrze, więc Gamety Erze wydanej nie macie, ale na YouTube na stronie z kiedyś tam wydane macie, standard płyty i warianty, nie? Standard C D, zapisy wariantów, na Folia sześć Edition, Star Collection, Experience i tak dalej, i tak dalej, dobrze? Bo tam pokazałem to, oczywiście, tam pokazałem to, a tutaj będę pokazywać to, dobra? Bo ja chcę mówić o nie już nie odsłony, tak nie wiem, from the Vault, tak nie, bo to już, już, ja już się powtarzam, mam bez przesady tego samego. E, tutaj o dziwo nie ma nerwów, nie? Nie ma tylko na to, no właśnie. Bo tam była norma, a tutaj nie ma żadnych nerwów, nie? No i dobrze. Wiecie, wiecie, że ja się nie lubię wkurzać, nie? <laughs> Na odcinku. No, dobrze wiecie o tym, nie? Wy to wiecie akurat. No. A ja sobie popiję jeszcze tutaj wodę z sokiem, tak? Oczywiście ja nie wiem, znowu temu, nie? Wiecie, wiecie co oni mi za głupoty wysyłają z temu, nie? No, to wiecie, wy, wy to wiecie, nie? Akurat, za dobrze. No. Znowu głupoty mi wysyłają, wiecie? W powiadomieniach. No, ale to mniejsza o to, nie? To nie jest temat odcinka. Zresztą ja tu mam jeszcze te żarki, tak sobie zjem dzisiaj do końca, tak dojem te. Ale też, jestem, też lubię te żarki. Muszę je dojeść, nie? No właśnie. No dobrze. To wszystko, tak? Z tych rzeczy. Bo Somniferids, tak, akurat jest ważniejsza niż odsłony, tak, czy w Christmas Songs, oczywiście. Bo tam są też warianty, tak ja wiem, ale do Somniferids nie ma wariantów okładkowych, tak, tylko są warianty albumowe i epkowe, dobrze. Czyli oficjalna płyta szesnaście, dwadzieścia, tak, i trzydzieści dwa, tak, Deluxe szesnaście i trzydzieści dwa, prawda? Kontynuacją, prawda, szesnaście, trzydzieści dwa, epka, pięć utworów Somniferids, prawda? Jeden, jedneczka, dwójeczka i trójeczka, prawda, fizycznie, tak, fizycznie, i folia. Pudełka do Somniferids nie ma, tak, pudełka do Somniferids akurat nie będzie, bo to jest era na winyle C D bez torby, tak, a na jakiej folię, tak, e, my robimy na piku, halo, to co tego, na goła dupa, nie trzeba, no, no i nie wiem, no, muszka owocówka tu latała, no, więc to nie do was, dobrze, drą mnie dzisiaj tak nago, no, tam gdzie trzeba, do Bieszczad, siurkiem, no, Eskulapa. Dobrze. Ja, ja, nie mówię, ja nie mówię do was, tylko do mrówki owoc, nie mrówki, tylko muszki owocówki, nie? Do, do muszki owocówki mówię, wiecie? No, nie do was, tylko do niej. No dobra. My też nos mamy robić, tam nie trzeba, jo? Też Eskulapa? No, też. No.
Więc, yy, więc akurat w sumie fizycznie będzie wszystko do kupienia, bo, to by, bo to nie jest na pudełko, tak dobrze? Ani kasetki, ani na film montażowy, nie bez przesady, ale fizycznie wszystko, wszystkie utwory, tak zapisane utwory, nie utwory, będą do kupienia fizycznie w Somnium Felis. Dobrze, to jest też najważniejsze, są ważne jak wersją tak, tak, wersją tak właśnie Dobry Fakt, czy Lutro Nevol, tak, czy właśnie jeszcze tam Wodny Brzeg. O, o Wodny Brzeg już mówiłem wszystko tam, więc tutaj się powtarzać nie będę na temat tej ery. Sztorm tak samo, tak i Wodne Lilie tak samo, tak. Sztorm będzie kiedyś wariant okładkowy, a Tchóriem Sedion do Wodne Lilie już macie wydany z, z jakiś czas temu, nie z tej miesiąc, nie dwa miesiące temu, zachęcam streamingu, tak, bo to jest wariant okładkowy jak na album, tak, Wodne Lilie. Fizycznie do kupienia jako C D, takie będzie, tak, C D, jeszcze w innej kasetka poza torba, tak, osobno w zestawie, tak, oferta też będzie na tą erę, tak, na ten wariant, ale bo takie C D, tak, takiej właśnie formie, takie C D, tak, tylko jeszcze z ramką oczywiście, z przodu, z tyłu, w środku też ramką, będzie C D, że Tchórnię Sedion, także proszę tutaj to, że ma to i to, tak, że okładka albumowa, tak, dwieście cztery traki, tak, na C D dwieście cztery, na kasetę dwieście cztery, prawda, na winylu to sobie, właśnie tutaj, właśnie tutaj, prawda, no właśnie, więc to wiecie, tak, odsłona woda, Titanic, tak, ryba, rów mariański, na pewno tam kamuflaż, prawda, czy tam właśnie jeszcze Wodne Lilie, album Prolog, o właśnie, bo to jest utwór i osobno, i na oficjalną płytę, i na właśnie wariant, Tchórnię Sedion, nie? No właśnie. Bo do Somnium Felis y, też są warianty, tak, ale to są warianty albumowe, to tam są okładkowe, a to jest albumowe, dobrze. W każdym wariancie fotki inne, tak, dwadzieścia fizycznie, tak, szesnaście fizycznie, dwadzieścia dwa fizycznie, trzydzieści dwa fizycznie, tak, pięć fizycznie, prawda, okładka mała z przodu, tak, nie folia, na dwójeczkę, tak, kontynuator i na deluxe z ramką, tak, a na oficjalną płytę standard, tak, Somnium Felis, tak, i bonus tracks, lista jak najbardziej na YouTubie na stronie. To też będzie, to ramki nie będzie, ale fizycznie do kupienia wszystko będzie, tak, bo zapisane wolno, będą układka mowa z przodu, w środku, tak jak ma tutaj, tak w środku, tutaj płotka płyta, tak, my też robimy na cyce, jo, też, też na cyce, gołe, no, dobrze, robimy, tak, no, na skulapa. Muszę to włożyć, nie? Więc takie właśnie mi chodzi, tak, tutaj jest to oczywiście, to jest ta płytka, tak, C D, oczywiście, jest ja nie wiem. Pieko to mino naprawdę goła dupa. My mamy wysłać do pająków. Na po scenie nago, naprawdę na scenie dzisiaj. Do węży siurkiem. No. Już kończymy, ale nie wiem. Więc takie C D właśnie będzie. Tak, przodu, z tyłu, fotki każdy inne. W jedyneczce inne, w dwójeczce inne, trójeczce inne. Tak, wersje deluxe też fizycznie będą do kupienia, jak wszystkie utwory. To wszystko z tego filmiku. To był czwarty, czwarty filmik na dzisiaj, dobra?